Mam na imię Halina. Mam pięćdziesiąt pięć lat. Nie boję się wyzwań. Przez całe życie ciężko pracowałam, aż do tego dnia, kiedy straciłam pracę i poczułam, jakby ktoś wyrzucił mnie na śmietnik. Nie poddaję się tak łatwo. Szukałam wszędzie. W internecie znalazłam ciekawą ofertę. Trochę się obawiałam. Zebrałam się na odwagę. Pojechałam do Warszawy. Uśmiechnięci i pomocni ludzie. Inny świat.
Pani Halino, obawiała się Pani, że za słabo zna Pani język niemiecki. Chciałam uspokoić, nasza firma proponuje bezpłatne kursy języka niemieckiego, także serdecznie zapraszam.
Od kiedy mogłabym zacząć?
Praktycznie od zaraz, to tylko kwestia sprawdzenia Pani doświadczenia w opiece. No i oczywiście tej znajomości języka, którą ma Pani teraz, żeby mieć pewność, do której grupy możemy Panią zaprosić.
Rozumiem.
Erzählen Sie mir bitte was über Sie selbst, wie Sie heißen, wo Sie wohnen.
Najbardziej bałam się, że słabo znam niemiecki. Niepotrzebnie. Trafiłam na szkolenie. Dzięki firmie.
Pani Halino, oto umowa do podpisu, proszę bardzo.
Tu?
Tak, bardzo proszę. Dziękuję. I jak Pani Halino, a tak się Pani obawiała?
Zupełnie niepotrzebnie.
Bardzo się cieszę.
A potem wyjazd. To było prawdziwe przeżycie. Teraz wiem, że było warto.
Oh, hallo Halina.
<laughs> Guten Tag, Anika.
Wie geht's?
Gut.
Die Oma sitzt im Zimmer.
Danke.
Halina, komm, komm.
Bitte, Frau Rosa. Wer ist das? Tochter?
Tochter.
W nowym miejscu miałam stały kontakt z Polską i zawsze mogłam liczyć na pomoc. Proszę pani, a czy z tymi innymi problemami też mam się zwracać do pani?
Tak, pani Halino, oczywiście proszę zwracać się do mnie.
Aha.
Dziękuję za rozmowę, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.
Rozumiem. Dziękuję. Kiedy wróciłam do Polski na urlop, pokazałam film, który nagrałam w Niemczech kamerą, którą kupiłam za pierwsze zarobione pieniądze.
Promedica dwadzieścia cztery to największa i najstarsza na polskim rynku firma świadcząca usługi opiekuńcze i pielęgniarskie. Mamy centralę w Warszawie i oddziały w całej Polsce. Nasze opiekunki są profesjonalnie przygotowane. Zapewniamy bezpłatne szkolenia językowe, legalną formę współpracy, wysokie wynagrodzenie, dodatkowe ubezpieczenie. Naszym opiekunkom zapewniamy stałe i profesjonalne wsparcie. Dołącz do nas. Promedica dwadzieścia cztery.